Bardzo prosimy, abyście już powoli przechodzili wszyscy na linię startu. Zapraszamy wszystkich zawodników, wszystkie zawodniczki na linię startu.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, poszli!
I ruszył trzynasty półmaraton dookoła Jeziora Żywieckiego. Około osiemset zawodników, a także
Witam serdecznie. Trzynasty raz spotykamy się na Żywieckim Rynku. Myślę, że tym razem y, zawsze był to wyjątkowy bieg, ale tym razem rzeczywiście chyba będzie super wyjątkowy. Z dwóch powodów. Po pierwsze, na pewno padł już rekord frekwencji i z całą pewnością mogę powiedzieć, że padnie rekord trasy, ponieważ mamy znakomitych zawodników, czterech zawodników kenijskich i jednego zawodnika z Węgier. Ta piątka zawodników wczoraj w półmaratonie ślężańskim pobiła rekord trasy. Cała piątka pobiła rekord trasy, więc dzisiaj i oni, myślę, razem z zawodnikami z Ukrainy, szczególnie z Jurijem Rusiukiem, który w zeszłym roku wygrał ten półmaraton, będą walczyć zarówno o premię półmetka, jak i o e, zwycięstwo w końcowej klasyfikacji. Dla nas jest najważniejsze to, że rekord frekwencji padł, a więc e, sprowadziliśmy, udało nam się e, sprowadzić do Żywca wielu miłośników biegania. Szanujemy każdego biegacza, więc każdy biegacz, który minie linię mety, otrzyma pamiątkowy medal, otrzyma pamiątkowy ręcznik. No i tak sądzę, że ta pogoda również, ta wspaniała trasa dookoła Jeziora Żywieckiego, a więc widok z lewej strony na Beskidy, z prawej strony na Jezioro Żywieckie, zachęci ich do tego, aby powrócili tutaj ze swoimi kolegami, ze swoimi rodzinami. Myślę, że pogoda sprzyja nie tylko temu, żeby w zdrowiu ukończyć ten półmaraton, ale również temu, żeby poprawić własne rekordy życiowe.
Król, pierwszy z Polaków na linii mety, biegacz z Pszczyny. Gorące brawa. Gorące brawa dla zawodników, którzy finiszują. I lepszy Vytautas Garažis.
Trasa jak na półmaraton była bardzo ciężka, bo podbiegi na osiemnastym siedemnastym kilometrze dały się nowe znaki, ale ogólnie trasa super, pogoda super, więc jestem zadowolony. Półmaraton żywiecki przyciąga fantastyczną atmosferą, no i, i barwną trasą, że się tak wyrażę.
I pierwsza z pań, witamy gorąco i serdecznie na mecie. siedemset siedemdziesiąty piąty numer zameldowała się na linii mety Lilia Fiskowicz.
No trasa jak co roku wymagająca. Jest to jeden z bardziej wymagających półmaratonów w Polsce. No sukces dzisiejszy chciałbym dedykować mojemu synkowi, który ma dziewięć miesięcy, który mam nadzieję, że też kiedyś będzie biegał. Wrażenia z biegu są jak najbardziej pozytywne. Bieg jest zawsze organizowany na bardzo wysokim poziomie. Mi osobiście na trasie nie brakuje niczego.
Wokół Jeziora Żywieckiego o Puchar Starosty Żywieckiego. Witamy gorąco i serdecznie wszystkich Państwa, witamy biegaczy, gorące brawa, myślę od Państwa dla wszystkich, zwłaszcza dla tych, którzy ukończyli nasz dzisiejszy półmaraton. Drodzy Państwo, dzisiaj nagrody najlepszym wręczać będą starosta żywiecki pan Andrzej Zieliński. Witamy gorąco i serdecznie. Burmistrz miasta Żywca pan Antoni Szlagor. Witamy. Będzie zaraz, zaraz pan burmistrz do nas dotrze. Przewodniczący Rady Powiatu pan Edward Płonka. Przewodniczący Rady Miejskiej pan Krzysztof Greń. Także członek zarządu powiatu pan Marek Kuniec. Nagrody wręczy również przedstawiciel jednego ze sponsorów pan Marek Gawron oraz dyrektor naszego biegu pan Mirosław Dziergas. Gorące brawa dla naszych oficjeli. No i drodzy Państwo, czas wręczać nagrody dla najlepszych. Zaczynamy od kategorii generalnej mężczyzn. Na miejscu szóstym Kenijczyk Kenneth Serem Kipkogei. Gorące brawa. Czas godzina dziesięć minut pięćdziesiąt cztery sekundy. Na miejscu piątym z Ukrainy Siergiej Fiskowicz. Godzina dziesięć minut i jedna sekunda. Na miejscu czwartym Julius Lagat Kiprono, także Kenia. Kochani, teraz pora na podium. Trzecie miejsce, biegacz z Węgier, Laszlo Toth. Gorące brawa. Godzina siedem minut pięćdziesiąt dziewięć sekund. Na miejscu drugim z Kenii Elisha Saweki Protich. Godzina siedem minut i siedem sekund. No i wreszcie zwycięzca od dzisiaj, ten, który ma nowy rekord naszej trasy, także Kenijczyk, Mike Czerwiot. Godzina sześć minut czterdzieści siedem sekund.
Czekamy na wszystkich, czekamy na wszystkich.
Miejsce pierwsze. Gorące brawa dla najlepszych biegaczy w klasyfikacji generalnej półmaratonu wokół Jeziora Żywieckiego o Puchar Starosty Żywieckiego, a starosta wręcza nagrodę główną.
I wręczamy.
Przypomnijmy raz jeszcze, rekord trasy dzisiaj został pobity. Godzina sześć minut czterdzieści siedem sekund. Od dziś należy do kenijskiego biegacza Mike'a Czerwiot.
I prosimy do zdjęcia, słuchajcie.
Nagrody, gratulacje od naszych oficjeli. To był wspaniały bieg, zresztą świadczy o tym pobity rekord naszej dzisiejszej trasy. Kochani, i teraz chwila dla fotoreporterów, a od nas gorące brawa!
Congratulations for all competitors. We would like to invite you for next year.
Dziękujemy bardzo.
Okay, it's very nice. It's a very conducive environment.
Godzina dwadzieścia minut piętnaście sekund.
Uh, the race was nice.
Gorące brawa dla najlepszych biegaczy naszego dzisiejszego półmaratonu.
Trasa was good. Not bad. I had no problems. It was hilly, down, but it was okay. It was really tough, but uh, humid was okay.
Drodzy Państwo, czas dla fotoreporterów, a od nas oczywiście raz jeszcze gorące.
Yeah, I will come to defend my uh, record also, and I think I will. Co- I'm going to break the record.